Krajowej i nie potrafię, gdy mam jej wielokrotność. Wpłacił dziesięć złotych. Nie wiem, do kogo się zwrócić. Znajomym nie mówię, bo boję się wyśmiania problemu z ich strony. Jakieś porady?
Wiesz co, no to jest absolutnie normalna sytuacja. Mówi się często o czymś takim, co się nazywa inflacja kosztów życia. Więc y, polega to na tym, że jeżeli zaczynasz zarabiać więcej, to nie jest tak, że wydajesz tyle samo, ile wydajesz wcześniej, tylko rosną twoje koszty życia. Zaczynasz się odżywiać w inny sposób, jesz na przykład częściej na mieście, albo korzystasz z droższych produktów, decydujesz się na droższe mieszkania, e, przeznaczasz pieniądze na droższe ubrania i tak dalej. I finalnie jest masa ludzi, którzy zarabiając gigantyczne pieniądze, nie są w stanie oszczędzić ani złotówki. W związku przez to, że cały czas ich ta inflacja kosztów życia dopierdala. Więc jeżeli cię to pocieszy, to jest to abs- absolutnie normalna sytuacja. Wystarczy sobie a propos rapu i a propos kandydowania na prezydenta w rapie spojrzeć chociaż na postać Kanyego Westa, który e, wielokrotnie mówił publicznie o swoich gigantycznych problemach finansowych. Wiecie, Kanye West, będąc absurdalnie bogatym człowiekiem, miał problem z dysponowaniem swoim budżetem. Mając więcej pieniędzy niż my wszyscy tutaj razem wzięci. Miał ten problem, no nie? Więc y, to jest bardzo standardowa sytuacja y, i myślę, że zależy też, jakie jest podłoże. No na pewno u części osób pomoże terapeuta, bo jest to jakoś głęboko zakorzenione w głowie, że yy, i ma pięć warstw, a u innych osób zwykle jakiś taki doradca finansowy może zrobić robotę. Też yy, słuchaj, myślę, że fajnie, fajnie też mieć znajomych, na których możesz polegać w takich sytuacjach i możesz z nimi szczerze rozmawiać i to nie będzie gorszące, że powiesz na przykład, ile zarabiasz, yy, albo jakie masz gdzieś tam przed sobą wyzwania, yy, czy problemy finansowe i tak dalej. No to, to, to jest całkiem spoko, no nie? Więc też może to jest kwestia też znajomych.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Ja matę pozytywnie oceniam, bo był wpłacił dziesięć złotych. Ze mną przez tydzień na studiach w grupie i pożyczałam mu długopis X D to filologia polska była.
On był na studiach? Może jakieś, jakieś kursy robił czy coś? Ale miło. E, słuchajcie, <laughs> potrzebuję skoczyć do łazienki. Przepraszam z góry, włączę wam na chwilę gorylę. Dyskutujcie. Ja sobie przeczytam zaraz. Taki jest efekt picia bardzo dużej ilości płynów podczas prowadzenia streamów, niestety. Ale jak jestem nawodniony, to mogę długo prowadzić. To w trakcie, ale słyszałem go, e, widzieć też widziałem, więc no ankiety są jakie są z tego też powodu, że możemy dać tam tylko cztery opcje. No nie, YouTube nie daje nam tutaj większych możliwości, a mi zależy, żeby to były ankiety robione ad hoc, jak najszybciej, a nie przemyślane e, i opracowane sobie wcześniej i przegadane z pięcioma osobami wnikliwe badania, bo takie sobie robię raz na jakiś czas okresowo, ale w innym celu. Mike Kot, dziękuję.
Jedyną drogą do zmiany w niesprawiedliwym prawie nie jest idealizacja Hehe Ziółka, tylko długofalowe uświadamianie społeczeństwa. Dlatego będę działał dalej z fundacją i dlatego przeznaczam drugie czterysta dwadzieścia tysięcy na organizację Monar, która jako jedna z niewielu organizacji w Polsce zajmuje się profilaktyką i leczeniem uzależnień. Pamiętajcie, żeby uważać z używkami, bo mogą was zmieść z planszy. Przez prawie dwadzieścia lat mojej kampanii wyborczej chcę dorosnąć w pełni jako artysta i człowiek na oczach całej Polski. Dzięki mojej muzyce i social media będziecie mogli czujnie obserwować wszystkie moje upadki i wzloty, po to, żeby na koniec ocenić całość mojej postaci i zadecydować. Do tego czasu wydałem łącznie trzydzieści trzy płyty, ostatnio w trzydziestym trzecim roku, a następnie
W jakim tempie on musiałby wydawać te płyty? To mnie cały czas zastanawia.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Do człowieka od zakupów. Poza tym co Gola mówi, może być niska samoocena.
No więc właśnie.
Autodestrukcja wpłacił dziesięć złotych.
Dlatego mówię, że jeżeli to jest głębiej zakorzenione, to na rok.
Najlepiej wizyta u psychologa i przegadanie tego, znalezienie przyczyny. Trzymaj się, też tak mam.
Jeżeli to jest głębiej zakorzenione, to totalnie może w grę wchodzić już jakaś terapia, żeby to przepracować. To wcale nie jest dziwne, no nie? Problem, który tutaj poruszyłeś, Donatorze, to jest problem, który dotyka bardzo dużej części ludzi.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Skończyłam właśnie drugi tydzień stażu, wpłacił dziesięć złotych. Pracodawca próbował wrobić mnie w i kwot średnik wolontariat i kwot średnik na evencie przecinek czternaście H O P T Doniec przez trzy weekendy, ale nie dałam się. Druga stażystka podkopała go do urzędu. Uśmiech będzie dobrze mniejsze trzy.
Jezus Maria. No dobrze, że udało się bez tego. Generalnie to nie, to nie ironicznie uważam, że Kanye West miał większe kompetencje niż Mata może mieć, więc nie, nie rozumiem porównywania tych sytuacji. No ludzie porównują te sytuacje moim zdaniem dlatego, żeby pokazać, że popularność, nie, popularność w popkulturze nie przekłada się do końca na sukces polityczny i nie gwarantuje sukcesu politycznego. E, Trump trochę przełamał też zasadę, no nie? I, i zaczął troszkę Tak ściągać politykę w stronę takiego sojuszu z byciem celebrytą.
Te siedem lat na studia wyższe i praktyki zawodowe, po to, żeby
Mata mówił na koncercie, że to był żart, ale że odzew był pozytywny, to przemyśli kandydowanie.
zdobyć ważne na tym stanowisku kompetencje już w nowym świecie.
Jest jakieś nagranie z tego?
Dzięki temu nie będą one przestarzałe. A póki co, zapraszam wszystkich na trasę koncertową, na której będziemy zbierać podpisy pod
Ale totalnie serio, mimo wszystko patrzcie na to, że Kukiz osiągnął w pewnym momencie, tak jak piszecie na czacie, gigantyczny sukces, bo Kukiz przez chwilę, jak ja to oglądałem, mi się wydawało, że Kukiz realnie może stać się, yy, może nawet jeżeli nie prezydentem, to bardzo, bardzo dużo znaczącym politykiem. No, jednak praktyka pokazała, że bardzo szybko się to rozmyło i po początkowym boomie, jeszcze jak trafił do Sejmu, to bardzo szybko <laughs> został wykorzystany przez inne osoby. Hołownia, dosłownie Hołownia moment. Tak i nie. Hołownia mimo wszystko traktuje to ba- dużo bardziej jako politykę, no nie? Że w przypadku Hołowni nie mówimy już o takim podejściu ja celebryta w polityce, tylko on autentycznie, co by nie mówić, stara się jednak pokazać, że podchodzi do polityki jako polityk, a nie jako celebryta. Dziękuję, Metal.
dokument poparcia mojej prezydentury, no i bawić się do rana. Tak mi dopomóż Bóg. M A T, czyli Mata.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Zach, ja osobiście z Matą mam taki problem, że odkąd wpłacił dziesięć złotych, zaczął się bawić w aktywistę. Jakieś fundacje czterysta dwadzieścia, teraz Mata dwa tysiące czterdzieści to trochę zaczął irytować i absolutnie nie jestem go w stanie brać na poważnie X D.
No tak jest chyba zawsze w momencie, kiedy człowiek zaczyna e, gdzieś tam pokazywać się też ze strony ja, moje poglądy, to na czym mi zależy, a przestaje być wyłącznie artystą prezentującym jakąś twórczość. Tylko pytanie, czy w takim razie twórczość kiedykolwiek była rzeczą oderwaną, czy od samego początku nie powinniśmy rozpatrywać artystów e, i ich twórczości jako tej samej rzeczy. Czemu nie leci? A, skończyło się. Dobra. Chcieliśmy sobie pogadać o reakcjach, więc może na start Zbigniew Stonoga.
Siema Michał. Ludzie mnie pytają, co sądzę o twoim wystąpieniu.
Daj link.
Jakże profesjonalnym.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Dziękuję ci za
To nie zawsze jest problem samooceny. Miałem dokładnie tak samo, dopiero po trzydzieści się ogarnąłem, wpłacił dziesięć złotych, a najbardziej mi pomogła moja dziewczyna, która jest teraz moją żoną i zarabiam coraz więcej.
O, gratuluję ci.
Wydaję więcej, ale mam oszczędności jakich nigdy.
Panie, no dobre otoczenie na pewno bardzo dużo pomaga, więc gratuluję ci, że też zapracowałeś, żeby w takim otoczeniu być.
za e, tę młodzieńczą odwagę. Dziękuję ci, Michale, za w ogóle odwagę. No i jeszcze chciałem ci podziękować, Michale, za odwagę. E, a do tego wszystkiego, Michał, za jakość. E, nie znam twoich rodziców, ale to muszą być wybitni ludzie, bo wychować takiego chłopaka, e, takiego artystę i takiego młodego patriotę i takiego mądrego człowieka, to
Jak słucham Stonogi, to ciężko jest mi powiedzieć, kiedy mówi na poważnie, a kiedy troluje.
nie lada gratka. Michale, trzymaj się. Powodzenia, stary, we wszystkim, co robisz.
Miłość to jednak piękna rzecz.
A ja mam odwrotnie. Wpłacił dziesięć złotych, mimo że zarabiam więcej, to i tak nadal szczepię się z pieniędzmi i szkoda mi, żeby coś kupić albo pojechać na urlop. trzydzieści dwa lata, a nigdy nie byłem.
No nie, szczerze mówiąc, patrząc na sytuację w kraju, to też się nie dziwię, że e, ludzie zaczynają się robić coraz ostrożniejsi. No to jest, że gospodarka trochę polega na przewidywaniu, kiedy ludzie będą ostrożni z finansami, a kiedy będą rozrzutni i manipulowaniu świadomym tym. Dzięki Wiki chyba to jest, z wykrzyknikami, tak? Next. Widzę, że dużo uwagi przyciągnęło wczoraj wystąpienie aferek, gdzie na żywo to oglądali, możemy sobie też zobaczyć. Daj link.
Najlepsza promocja trasy koncertowej, jaką widziałem.
Ale nie, szczerze mówiąc powiem, że dużo mądrego mówił, co by w tym, co by można było w Polsce zmienić.
Miłość to jednak piękna rzecz.
Piwolower wpłacił dziesięć złotych, żeby do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku, bo ostatnie siedem lat na edukację. Wyda z trzydzieści trzy lata to album musiałby być wydawany co sto trzydzieści siedem przecinek dziewięćdziesiąt trzy dnia.
Tak kompletnie szczerze, jest to, jest to gdzieś możliwe, bo są artyści, którzy dosłownie funkcjonują w ten sposób i wydają po kilka płyt w roku. E, są autentycznie jakieś tam postaci, które tak operują. Może był jakiś taki awangardowy, bym powiedział, zagraniczny muzyk, który wydawał jakieś kuźwa osiem czy dziewięć płyt praktycznie. Więc wszystko jest możliwe. No pytanie też, czy, czy jest sens tak robić? No ja, ja szczerze mówiąc preferuję, kiedy artysta dla mnie tak optymalnie raz do roku wydaje materiał, że tak przypomina o sobie, tak jak Taco na przykład w pewnym momencie robił. I wtedy sobie też mógł od razu zrobić, powiedzmy, że drugą płytkę w zestawie z jedną, no nie? E, jak, jak mu tam więcej materiału wyszło.
Punkty po prostu te, nie?
Mnie osobiście yy,
Viper, tak, chyba Viper. Agata, dziękuję.
w jakimś tam stopniu przemawia, stary, to, bo ja, bo ja jestem też bardziej za młodymi, nie?
Przemawia, no.
W sensie ja kurwa nie, nie jestem, chuj, po prostu nieważne co będzie, co ludzie powiedzą.
Dzięki, Juleka. Kiedy drugi sezon? No nie wiem, no pytanie, jak długo się będzie przerwa. Na pewno projekt nie jest odwołany.
Mam mój miecz.
To szczerze mówiąc, ja bym zrobił coś takiego, że w, w rządzie powinno być do pięćdziesięciu, a później weg z rządu.
Tak, Kuba Knap na przykład w Polsce wydaje bardzo dużo albumów.
I wchodzą młodzi.
Jeszcze raz?
Że żeby do pięćdziesięciu tylko można było siedzieć, do pięćdziesięciu lat e, można by było siedzieć w rządzie i później, żeby po prostu już stracili tą e, możliwość e, decydowania.
Jak to się stało, że Bagieta największa baza w, w tym pomieszczeniu? Nie, nie wiem, jak do tego doszło. Ej, kurwa, z Riczem powiedział, no. Śmiejcie się, piszcie X D D, ale prawda jest taka, że kuźwa miał psychę to powiedzieć, no nie?
Jak masz do pięćdziesiątego rok życia i masz już pięćdziesiąt jeden, to wypierdalasz.
No, no, no. No to bym się nie zgodził też moim zdaniem, bo dużo mamy przecież też profesorów takich, którzy mimo swojego starszego wieku to e, ekonomicznie na przykład są poogarniani i tak dalej. Warto by było.
No ale to te, wtedy by można było z, zrobić coś takiego, żeby mogli być dorad, doradcami, ale nie
Kurwa, nie mogę, dlaczego on jest tutaj największym bazowanym?
urzędować przykładowo na e, główne te e, stanowiska, nie? W ten sposób, nie?
Okej, okej. No ja masz jakąś przekminę, nie? Ja ogólnie jestem, ja politycznie jakoś kurwa, nie lubię gadać o polityce generalnie, bo...
Nie, no ja tam trochę bym też zmienił.
Ta, ta.
Szkoda, że ja takiego filmu nie wymyśliłem.
Ale słuchaj, tu dużo ludzi pisze Bagieta dwa tysiące czterdzieści.
Nie, no ja już szybciej, nie?
No, ty...
Bo prezydentem można zostać, jak się ma chyba trzydzieści siedem lat, nie?
trzydzieści pięć, czy nie?
No, generalnie yy, za chwilkę.
No dwa lata.
Dwa latka.
Dwa lata.
Od którego roku życia można być prezydentem? trzydzieści pięć.
Dobra.
Bagieta dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Powiedz mi, Bagietka, yy, czy gdybyś został prezydentem, albo inaczej, jakbyś miał, bo prezydent to prezydent, to jest mimo wszystko tam ranga reprezentatywna, nie? Do powiedzenia to tutaj bardziej mówimy o rządzie, czyli o partii i o premierze. Więc tutaj bardziej inaczej, jakbyś miał jakiś realny wpływ na to, co się dzieje, co by się miało stać w Polsce, co byś zmienił w Polsce?
Do czego to doszło, że chłop z osiemdziesiąt I Q wypowiada się na temat polityki? Po pierwsze, nie nazywaj mnie tak, bo mam siedemdziesiąt cztery I Q, a jeżeli chodzi o Bagietę, no to kompletnie na chwilę odejmując tego disa, powiedzmy, że to nie chodzi o zdisowanie Bagiety, to powiedziałbym, że masa niekompetentnych idiotów zostaje politykami. Nawet nie tyle, co się wypowiada o polityce, bo to jest już klasyk, że ludzie, którzy kompletnie nie wiedzą, o czym mówią, tak astronomicznie nie wiedzą, bo wiecie, można mieć różne poglądy, ale są ludzie, którzy totalnie po prostu na przykład nie wiedzą, skąd pochodzą pieniądze państwowe, no nie? Nie wiedzą, nie wiedzą skąd, jak działają podatki, jakichś takich bazowych rzeczy nie wiedzą i ci ludzie kochają komentować politykę, na potęgę kochają komentować. Mam wrażenie, że czasami, że oni lubią najbardziej rozmawiać o polityce. E, co więcej, jest masa ludzi, którzy, zostaje, którzy zostają politykami i też nie mają absolutnie kompetencji e, intelektualnych, bym powiedział, żeby tymi politykami być.
To bym zmienił w Polsce.
Nagle mają decydować o gospodarce, nie rozumiejąc jakichś najbardziej banalnych kurwa rzeczy o otaczającej rzeczywistości.
Na pewno marihuana by była opodatkowana, bo po prostu to jest biznes, który po prostu idzie z czarnego rynku i po prostu ludzie i tak to biorą, i tak biorą,
Okej.
No to mówię sensownie.
więc czemu tak po prostu nie korzystać z tego? Druga rzecz, bym zrobił coś takiego jak obozy pracy dla więźniów, żeby oni odpracowywali e, sobie e, ten wyrok, a nie żebym ja na przykład ciężkie zarobione pieniądze oddawał na, e, na nich, żeby po prostu, ten, moim zdaniem osoba, która łamie prawo, tak K D ten mocno, że na przykład e, osoba na P i, i na przykład zabójca i ten, to nie powinien mieć praw obywatelskich.
Chodzi o homoseksualistów jak coś.
Ja powiem ci, Bagieta, że ty jesteś, kurwa, naprawdę zaraz mega pod wrażeniem, nie?
Nie powinien mieć praw obywatelskich, nie powinien mieć po prostu jakichś ulg, czegoś w tym rodzaju. Do obozu pracy i ten. I sądzę, żeby się nie jeden morderca, by się, czy tam po prostu osoba zastanowił się ten. Ja nie mówię o, yy, o tych, co siedzą za alimenty, czy tam za drobne ten. No dobra, ja nie mówię o tych, ale ja mówię o tych, co naprawdę krzy, krzywdzą ludzi, nie?
Okej. Czy jest?
Bo Boxdel jaki wycofany został właśnie zdominowany intelektualnie, ja się tego nie spodziewał.
Słuchaj, osoba na P, ona ma dostęp do internetu, do telewizora i jak ona ma się tam nawrócić?
No ciężko nawrócenie.
No.
Ale to jest bardzo mądre, co mówisz ogólnie. W sensie jest, ma to spory sens. Zresztą widzę, że ludzie też wykazują aprobatę na czacie, bo bardzo...
Druga rzecz, druga rzecz, bym nie wprowadził pięćset plus, tylko bym zrobił coś takiego jak pięćset plus do...
To będzie mocna myśl.
Reżyser z życia wpłacił dziesięć złotych. Pomijając.
To, co powiedział o homoseksualistach, to nawet z sensem Bagietka powiedział. Szok.
No, <laughs> co jeszcze z tymi homoseksualistami?
Też wykazują aprobatę na człowieku.
<laughs> Dziękuję.
Druga rzecz, bym nie wprowadził pięćset plus, tylko bym zrobił coś takiego jak pięćset plus do... Że pracujesz, masz wypłatę i pięćset do wypłaty. Tam tysiąc do, do wypłaty, nie? Bo więcej osób by poszło y, wziąć pracę i opodatkowanie tych zagranicznych wszystkich firm, a po prostu mniejsze podatki dla na przykład y, polskich firm, y, polskiego jedzenia i tego typu, nie?
Kurwa, to jest...
A ja zrobię bagieta rozpierdolił.
Magister mnie rozpierdolił, nie?
I generalnie po prostu, żeby mniejsze firmy miały lepiej niż te, wiesz, te duże, nie? No bo praktycznie tak jak ja. Powiedzmy więcej około, nie? Ja tam ileś dostanę, powiedzmy za część e, e, kasy, którą tam dostanę, nie?
Miłość to jednak piękna rzecz.
Bo,
Dominik, jakbyś potem chciał, to masz tutaj film, który podsumowuje ostatnie wyczyny Ezry Millera, wpłacił trzynaście złotych.
Zapiszę sobie, nie obiecuję, bo mam dzisiaj dużo rzeczy.
Jakiś czas temu mówiłeś, że się nie orientujesz za bardzo, o co chodzi.
Ale gdzieś tam dam sobie w bocznym okienku.
Dość mało nagłośniony w Polsce temat w sumie.
e, mam oddać z ZUS-ami ze wszystkich
Miłość to jednak piękna rzecz.
Zbychu, to śmiesznie brzmi, bo mówi i kwot średnik obóz pracy i kwot, wpłacił dziesięć złotych, ale to jest mega baza. W Nowej Soli dwa parki zostały zbudowane za pomocą zaawansowanego programu prac społecznych.
Nie. Ale absolutnie to ma sens. I pytanie też do ludzi, którzy interesują się rehabilitacją, ale mi się zawsze wydaje, że rehabilitacja...
Obczaj sobie i kwot średnik park Krasnala.
A, chodzi mi o to, że generalnie przywracanie kogoś do funkcjonowania w społeczeństwie powinno się też opierać na nauczeniu takiej osoby, e, jak wygląda uczciwa praca. Jak, jak się przyzwyczaić do tej uczciwej pracy. To jest, oczywiście to jest, to jest to bardzo ważne.
pięć tysięcy złotych.